Witam wszystkich, nazywam się Damian z LujTV. Oto przed wami siedem sposobów na ciekawe zabicie czasu podczas kwarantanny. A przedstawi je nikt inny jak Magiusz, z wykształcenia socjopata. A sponsorem tego odcinka jest Alojzy Popiołek, właściciel krematoriów w Lublinie. Jeden z trzech sponsorów spośród stu osiemnastu, którzy nie odmówili od razu. Krematoria w Lublinie odwiedzały takie osobistości jak Krzysztof Kononowicz. Lublińskie krematorium. Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Magiuszu, oddaję ci głos.
Numer siedem. Z powodu kwarantanny nie mogę widzieć się z bliskimi, jak i również z moim sąsiadem z dołu, który ciągle uderza miotłą w sufit. Ale na rozweselenie atmosfery można mu wysłać prezent. Nie ma nic bardziej cieszącego, jak spuszczenie petardy w toalecie. Z pewnością sąsiad z dołu będzie w niebo wzięty. Numer dwa. Kwarantanna to dobry moment na zajęcie się porządkami domowymi, w tym również użyźnianie kwiatów. Pamiętajcie, dzieci, nie ma lepszego sposobu na fertylizację gleby, jak za pomocą krwi waszych wrogów. Kwiatki z pewnością się bardzo ucieszą z tej wzbogaconej diety. Numer trzy. Weź przezroczystą folię i zamontuj ją pod deską toaletową. Moją ulubioną odmianą tego żartu jest zamontowanie linki na wysokości dziesięciu centymetrów. Rozbite zęby to niska cena za uśmiech, który będzie trwał wieki. Numer cztery. Aby urozmaicić wieczorne kąpiele, zamień gumową kaczkę na toster. Kąpiel z tosterem zapewni wam przeżycia, których nie zapomnicie do końca waszego życia. Prawda, Tadek? Numer pięć. Pamiętajcie o tym, że zawsze trzeba naładować baterię. Do tego służy właśnie kontakt. Weźcie widelec z kuchni, a następnie podłączcie się do kontaktu. Jak widać, Tadek czuje się świetnie jak nigdy. Numer sześć. Dla zabicia czasu zawsze fajnie jest odwiedzić astral. Usiądź na dupie na piętnaście minut, a następnie opuść ciało. Kiedy opuścisz ciało, pamiętaj, aby odwiedzić tą ładną sąsiadkę z dołu, która ci się zawsze podobała. Ona z pewnością cię ciepło przyjmie. A nawet jeśli nie, to idź do tego sąsiada na dole, z którym masz porachunki do wyjaśnienia.
Numer siedem. Przypomnij sobie o wszystkich pracach domowych, które miałeś wykonać, w tym również remont. Weź swoją najgłośniejszą wiertarkę i pamiętaj, aby wiercić w ścianach o godzinach porannych, kiedy wszyscy jeszcze śpią. Dziękuję za oglądanie. Właśnie poznaliście siedem sposobów na zabicie nudy podczas kwarantanny koronawirusa. Przypominam o naszym sponsorze, Lublińskich Zakładach Krematoryjnych. Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz.